Patrol policyjny. Cześć Tom, cześć mały Tomku. Wygląda na to, że świetnie się bawicie na tym weekendowym wypadzie kempingowym. Robicie smażone pianki? Brzmi smakowicie. Cały dzień spędziliście na świeżym powietrzu. Pewnie zaraz idziecie spać. Mały Tomek chciałby się jeszcze zrelaksować przy ognisku. O kurczę, robi się naprawdę wietrznie. Tylko uważaj, mały Tomku, ogień może się rozprzestrzenić. Cofnij się trochę do tyłu. Tom, obudź się! Ogień z ogniska się rozprzestrzenia i zbliża się do waszego namiotu. Nic się nie martw, mały Tomku, zaraz cię stąd zabierzemy. Chodź szybko i zadzwońmy po patrol policyjny, żeby nam pomógł. Hej, chłopaki! Ogień rozprzestrzenia się na terenie kampingu, gdzie jest Tom i mały Tomek. Są uwięzieni w swoim namiocie. Czy możecie nam pomóc? Dobrze, ruszajmy szybko. Pospieszmy się. Jedźcie za Hektorem. On będzie jechał w stronę kempingu. Z daleka widać już dym. Nic się nie martw, mały Tomku. Patrol policyjny już przyjechał. Lepiej trochę się cofnij. Powinieneś zawsze trzymać się z dala od otwartego ognia. Jest bardzo niebezpieczny.
Matt, ale jak wydostaniemy Tomka z tego namiotu, skoro ogień jest taki duży? Świetny pomysł, Matt. Odciągnijmy cały namiot od pożaru i wtedy wydostaniemy Toma. Chyba jest jakiś problem z zamkiem. Część zamka się stopiła. To dlatego Tom nie mógł się wydostać. Matt mówi, że jeżeli mamy jakiś mały śrubokręt, to możemy zrobić dziurę w namiocie i rozerwać go tak, że uwolnimy Toma. Świetny pomysł, Matt. Świetny pomysł, Tom. Doskonale, Tom. Jesteś już uwolniony. Byłeś bardzo odważny, mały Tomku. To był dobry pomysł, żeby zawiadomić patrol policyjny. I już cały ogień jest ugaszony. Dzięki tobie, Frank. Dziękujemy ci, patrolu. Tom i jego mały synek Tomek są już bezpieczni i mogą wracać do swojego garażu na noc. Może następnym razem pojedziecie na pianki, kiedy nie będzie tak wietrznie. Do zobaczenia wszyscy. Do zobaczenia następnym razem.